Za chwilę w prokuraturze okręgowej w Warszawie złożę wniosek o podejrzeniu popełnienia przestępstwa podczas pierwszomajowego pochodu Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Przestępstwo to polegać miałoby na propagowaniu symboli komunistycznego, totalitarnego państwa. To chodzi tutaj o sierp i młot. Podczas pochodu pierwszomajowego SLD niesione były transparenty z sierpem i z młotem, czyli transparenty propagujące system totalitarny, system komunistyczny. Jest to w polskim prawie zakazane. Według artykułu 256 kodeksu karnego nie można w Polsce prezentować totalitarnego systemu zarówno komunistycznego, jak i faszystowskiego. I tu jest znak równości między symbolem sierpa i młota i symbolem swastyki. Natomiast Sojusz Lewicy Demokratycznej, który chce uchodzić za partię taką europejską, proeuropejską, na swoim wiecu, na swoim pochodzie propagował komunistyczny system. No, można powiedzieć, że można się nie dziwić. Przecież szef tego sojuszu, Leszek Miller, swoje najlepsze czasy miał podczas PRL-u, podczas komunizmu w Polsce, ale nie może być zgody na propagowanie, prezentowanie sierpa i młota, nie może być zgody w Polsce na propagowanie systemu totalitarnego.